Od dziecka uwielbiałem spędzać czas w samochodzie dziadka czy to rodziców, przemierzając wirtualnie długie kilometry za kierownicą. Ta pasja pozostała do dzisiaj. Nazywam się Dominik Mazur i jestem General Managerem w firmie Phoenix Contact E-Mobility w Rzeszowie.
Michał Chodecki, BTS Development Director w firmie Panattoni. Staramy się jako zespół tak przygotować całą inwestycję, żeby komfort użytkowania i komfort pracy w takim budynku był tak jak na torze, na którym można w sposób bezpieczny wszystko zaplanować i przeprowadzić testy w poszczególnych obszarach.
Współpraca z Panattoni od samego początku przypominała jazdę po torze. Szybko, bardzo szybko, ale cały czas bezpiecznie.
Udało nam się dostarczyć dla firmy Phoenix Contact E-Mobility obiekt o charakterze ściśle produkcyjnym.
Pamiętam bardzo dobrze, jak jeszcze w czerwcu stanąłem na zielonej łące i nie było tam nic, po czym w grudniu, czyli niespełna 6 miesięcy później, cieszyliśmy się z otwarcia nowego zakładu.
Realizacja inwestycji rozpoczęła się w dosyć specyficznych realiach, które nas wszystkich zaskoczyły w zeszłym roku.
Czasami wydawało się, że wypadniemy z toru, tak, że coś się nie uda, ale nawet przez chwilę nie było wątpliwości, że cel zostanie osiągnięty. I tak się też stało.
Dla firmy Phoenix Contact E-Mobility dostarczyliśmy obiekt o powierzchni całkowitej 15 tysięcy metrów kwadratowych, z czego 1000 metrów jest to powierzchnia biurowa, a 14 tysięcy metrów jest to powierzchnia produkcyjna.
Współpraca z Panattoni przebiegała bardzo sprawnie, dzięki temu, że harmonogram był od początku ustalony i każdy wiedział, co ma robić.
Phoenix jest firmą rodzinną, co bardzo fajnie przekłada się na współpracę, taką bieżącą, codzienną współpracę z partnerami, takimi jak na przykład deweloper, który realizuje obiekt produkcyjny.
Siadając do rozmów z Panattoni, nie spodziewaliśmy się tak dużej dynamiki rozwoju rynku elektromobilności. Dlatego myślę, że szybciej niż tego się spodziewamy, zasiądziemy ponownie z Panattoni do rozmów na temat rozbudowy, budowy nowego zakładu.
Doświadczenie, jakie udało nam się zdobyć podczas realizacji poprzednich inwestycji dla firm z branży elektronicznej, pozwoliło nam na jeszcze sprawniejsze przygotowanie inwestycji, a przede wszystkim zrozumienie potrzeb Phoenixa w zakresie tego, co ma tak naprawdę być w budynku.
Co zaskoczyło pozytywnie? Wiele rozwiązań Panattoni zaoferowało wykraczających poza zakres umowy po to, żeby sprostać naszym oczekiwaniom.
Główne cechy Phoenixa to partnerstwo, szybkość i zaangażowanie.
Panattoni czuje, że mają dokładnie te same, czyli niezależność, innowacyjność i kreatywność i partnerskie zaufanie.